Szanowni Państwo, właśnie jest punktualnie godzina 12 i na tą godzinę zaplanowaliśmy rozpoczęcie dzisiejszej uroczystości. Chciałbym wszystkich Państwa bardzo serdecznie powitać. Szanowni Państwo, spotkaliśmy się dzisiaj tutaj, by uhonorować naszą wspaniałą Igę. Drodzy Państwo, jako nauczyciel tej szkoły, jako dyrektor, gospodarz tego obiektu żałuję dwóch rzeczy. Po pierwsze, że Igi dzisiaj z nami tutaj nie ma i po drugie, że niestety nie była uczennicą tej szkoły. Ale cieszę się z jednego. Cieszę się, że bardzo, że odsłaniamy dzisiaj mury poświęcone właśnie tej naszej wspaniałej mieszkance, wielkiej sportsmence i że odsłaniamy ten mural na budynku tej szkoły, do której tak naprawdę mogła chodzić. Szanowni Państwo, w imieniu fundatorów tego dzieła witam Państwa na uroczystym odsłonięciu muralu poświęconego Idze Świątek w naszej gwieździe. W szczególności witam tatę pani Igi, pana Tomasza Świątka. Witam realizatorów projektu, prezesa Stowarzyszenia Projekt Raszyn, panią Dorotę Betko. Witam dyrektor Gminnej Biblioteki, panią Magdalenę Dolec, prezesa KS Raszyn, pana Marcina Cwyla i przewodniczącego Rady Gminy Raszyn, pana Dariusza Marcinkowskiego. Szanowni Państwo, witam serdecznie sekretarza marszałka województwa mazowieckiego, pana Emila Sawickiego, naszego absolwenta dodam. Witam starostę powiatu pruszkowskiego, pana Krzysztofa Rymuzę. Witam wójta gminy Raszyn, pana Andrzeja Zarębę. Witam panią wicewójt, panią Katarzynę Dąbską. Witam dyrektor CS Raszyn, panią Katarzynę Klimaszewską.
Zaprosiliśmy również dzisiaj prezesa przedsiębiorstwa Hetman, pana Mieczysława Ciechomskiego. Nie wiem, czy jest z nami, nie widzę. Jeżeli jest, to bardzo serdecznie witam. I miał być również z nami wykonawca tego dzieła, pan Dominik Kowalczyk. Wszystkich Państwa serdecznie witam. Witam radnych bardzo serdecznie. Witam wszystkich przybyłych gości, mieszkańców naszej lokalnej społeczności, nauczycieli, uczniów, pracowników szkoły podstawowej.
Fajne przedsięwzięcia w gminie Raszyn, więc również z wielką przyjemnością podjęłam się tego wyzwania. No i mamy mural. Myślę, że to jakby tak w skrócie chciałam tutaj podziękować bardzo szczególnie panu marszałkowi i zarządowi województwa mazowieckiego, ponieważ no tak naprawdę w dużej mierze pomogli nam sfinansować to przedsięwzięcie i dziękuję wszystkim, którzy nam pomogli. Dziękuję bardzo.
Panie Tomaszu, Szanowni Państwo, zgromadziliśmy się tutaj dzisiaj, żeby odsłonić mural poświęcony naszej wspaniałej mieszkance, dumie Raszyna, Idze Świątek. Pani Iga nie mogła dzisiaj być tutaj z nami, ale jest jej tata. Myślę, że przekaże od nas wszystkich życzenia jak najwięcej szczęścia, zadowolenia z tego, co robi i jak najwięcej sukcesów w dalszej drodze sportowej i życiowej, bo jest to tak młoda osoba, że przed nią jest jeszcze wiele sukcesów, wiele wspaniałych chwil. Drodzy Państwo, chciałbym w tym miejscu podziękować organizatorom tego przedsięwzięcia, osobom, które przyczyniły się do powstania tego muralu, do tego, że w ten sposób, myślę, że dość widoczny, ale też również taki spektakularny, wyrażamy swoją wdzięczność pani Idze Świątek, bo nie będę ukrywał, wszystkim nam tutaj mieszkańcom Raszyna jest niezmiernie miło słyszeć, jak gdzieś tam na świecie mówią, że Raszynianka Iga Świątek wygrała kolejny turniej, kolejny mecz, kolejny set, kolejny gem. Jest to dla nas wielka radość, wielkie przeżycie i wspaniałe chwile. No, jest naprawdę wspaniałym ambasadorem Raszyna, a oczywiście ambasadorem całego naszego narodu, całego naszego państwa, ambasadorem Polski na świecie. Ja zawsze sobie tak trochę żartuję, że książę Józef Poniatowski wygrał jedną ze znaczących bitew W kampanii napoleońskiej, ale generalnie Raszyn znany jest z tego, że posiada tak wspaniałą osobę jak Iga Świątek i bardziej jest chyba znany teraz dzięki jej osobie.
Uroczystości. Ja dzisiaj w imieniu pana marszałka województwa mazowieckiego Adama Struzika, ale tak jak pan dyrektor wspomniał, jestem również absolwentem tej szkoły. Chciałbym bardzo podziękować w imieniu pana marszałka, pani Dorocie Betko, prezes stowarzyszenia, która wspólnie z Klubem Sportowym Raszyn wyszła z taką inicjatywą. I muszę powiedzieć, że jak wpłynęła prośba, wpłynął wniosek do pana marszałka, to pan marszałek nie wahał się ani chwili, że warto taką inicjatywę wesprzeć. Jest to nasza wspaniała mieszkanka, może nie rówieśniczka, bo jestem troszkę starszy, ale mieliśmy okazję się poznać. Działam również w Stowarzyszeniu Projekt Raszyn razem z Dorotą i wiem, jak dużo inicjatyw nie tylko na tej płaszczyźnie, ale też i historycznej, sportowej, kulturalnej organizuje na terenie gminy Raszyn. Za to wszystko przy tej okazji też bym chciał serdecznie podziękować wszystkim tym, którzy też wyrazili zgodę na to, aby tutaj ten mural się mógł znaleźć, bo to też jest ważne. Życzę wszystkim zebranym, drogiej młodzieży i gościom, wszystkiego dobrego i przesyłam gorące pozdrowienia od pana marszałka, który chciał być dzisiaj tutaj z nami, ale niestety jest w delegacji zagranicznej i prosił, żebym te dwa słowa tutaj do państwa skierował. Dziękuję jeszcze raz za zaproszenie, gratuluję. No i do następnych uroczystości. Do zobaczenia.
Dziękowania, co wielkie, ogromne gratulacje. To oczywiście dla taty mistrzyni. Zapraszam tutaj do mnie, albo ja. Tak, jestem. Panie Tomaszu, w imieniu swoim i myślę, że też wszystkich tutaj zgromadzonych chcemy pogratulować, podziękować za udział w uroczystości. Jesteśmy dumni z takich Raszynian, jesteśmy, no, nie wiem, jak to ująć, bo to państwa praca, pana praca, córki, wielkie, ogromne poświęcenia, oddanie się temu, co kochacie i bardzo serdecznie gratuluję wszystkich zwycięstw i wszystkich naszych wzruszeń i tego, co dzięki wam mamy na co dzień.
Dzień dobry Państwu. Ja ze swej strony i ze strony tu Marcina, który brał czynny udział w tworzeniu tego dzieła, jakim jest mural pani Igi Świątek, chcę podziękować za to, że mamy taką osobę jak Iga Świątek. Podziękować tacie pani Igi za tą pracę, którą wykonywał i wspierał mocno w tej swojej młodej karierze zawodniczki. Bez wsparcia pani Igi i bez całego teamu, który wokół pani Igi Świątek działa, oczywiście menadżer i całego zespołu sztabu, który ją wspomaga, nie byłoby tego, co w tej chwili mamy. Cieszmy się z tego, że taka osoba pojawiła się wśród nas, że jest z nami i mamy nadzieję, że za kilka dni, Panie Tomaszu, będzie możliwość spotkania się razem z Panem, z Panią Igą w tym miejscu i zrobić sobie wspólne zdjęcie. Dziękuję bardzo. Na Pana ręce przekazuję jeszcze szaliki klubu LKS Raszyn, jeden dla Pani Igi, a jeden dla Pana. Dziękuję bardzo.
Dobry Państwu. No, jestem niezmiernie zaskoczony i bardzo mi miło w ogóle, że Iga została w ten sposób doceniona i że została wyróżniona w ten sposób. Przyznaję się, że w najśmielszych oczekiwaniach nie liczyłem w ogóle na tego typu jakby inicjatywę. Widać, że to wsparcie, które jakby dostajemy od mieszkańców, od władz gminy i Raszyna, no jest dosyć duże. No jest mi niezmiernie miło i powiem szczerze, no faktycznie żałuję, że Igi nas z nami tu nie ma dzisiaj, ale no przekażę jej wszystkie te wszystkie tutaj i prezenty i jakby te wrażenia, które tutaj żeśmy przeżyli dzisiaj. Faktycznie pogoda nas dzisiaj nie rozpieszcza, ale myślę, że to, co tutaj widzimy, no jest jakby warte tego, żeby dzisiaj tutaj być w tym miejscu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę o gromkie brawa.